Chcę tort! Zrobicie go dla mnie? Oczywiście, kochanie! Okej, otwieramy słoik Nutelli. Weźmy trochę. Użyjemy jej jako nadzienia do ciasta. O tak. Złóżmy ciasto. Biszkopt, Nutella. Potem kolejna warstwa. I tak dalej. Teraz musimy wyciąć w cieście dwa otwory. Weźmy czekoladowy mastyks i całkowicie owińmy nim ciasto. Ze wszystkich stron. Na górze oczywiście też. Teraz kładziemy paluszki na jednej części, a Nutellę na drugiej. Wyszedł nam tort w stylu Nutella Go. Spójrzcie na to. Ciekawe, ale ja mam lepszy pomysł. Weźmy trochę miodu. Jak pysznie to wygląda. Trzeba to rozlać po całym cieście. Tak. Polejemy go z wierzchu. Doskonale. Musimy wyciąć środek. Weźmy formę w kształcie koła i wytnijmy środeczek. Wlejmy miód też do środka. Przykrywamy i kończymy całe ciasto. O tak. Teraz pokrywamy całe ciasto kremem, a następnie folią bąbelkową. To mnie uspokaja. Ojej, ja też uwielbiam te bąbelki. Bella, przestań, ja tu piekę. Musimy polać to płynną czekoladą. Rozprowadzamy ją równomiernie po powierzchni. O, jak pięknie! Następnie czekamy, aż zastygnie. I zabieramy to czekoladowe cudo, aby owinąć je wokół ciasta. To wygląda jak plaster miodu. Usuwamy nadmiar i wyczarowujemy coś z masy cukrowej. Dodajmy kilka pięknych pszczółek, potem kwiaty i to wszystko. Moje ciasto jest gotowe. Bella, a ty co wymyśliłaś? Halo, moja droga! Wszystko pod kontrolą. Bierzemy hubę bubę i kładziemy ją na cieście. Następnie przykrywamy drugą warstwą. O tak, na wierzchu. I znów rozprowadzamy gumę do żucia. I jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz. Aż ciasto będzie gotowe. Idealnie. Teraz bierzemy większy kawałek gumy. Och, jaka ciężka. I wyjmujemy pasek huby buby. I rozwałkowujemy go. O, właśnie tak. Następnie pokryjemy nim całe ciasto.
W ten sposób. O tak. I oczywiście nie zapomnij odciąć nadmiaru. Wspaniale. Mam tort z kubkiem Hubba Bubba. Wow! Tyler, spróbuj. No dalej.
Wow, zrobiliście to wszystko dla mnie. Od czego mam zacząć? Wow, ciasto Nutella. Spróbujmy tego pięknego paluszka z czekoladą. Pycha, uwielbiam to. Jest pyszne. Ale oceńmy sam tort. Palce lizać. Jakie dobre. Teraz spróbuję tortu miodowego. Weźmy kawałek. Spójrzcie na ten miód w środku. Jakie to pyszne i słodkie. Uwielbiam to. A to co?
Czekaj, braciszku. Trzeba dodać makaron z gumy do żucia. Zupełnie zapomniałam. Widzisz? Teraz próbuj.
Wow, jaka fajna prezentacja. Spróbujmy z tymi różowymi nitkami. Jakie to ciekawe i pyszne. Czy mogę też robić balony? Mniam! Zdecydowałem. Moja siostra Bella wygrała. Jesteś najlepsza.
Hurra! Wiedziałam, że wygram.
A teraz przygotujcie dla mnie babeczkę. Chcę więcej słodyczy.
To takie proste. Zabierzmy się do pracy. Potrzebuję pusty kubek. Jest pusty. Świetnie. Najpierw wsypujemy do środka mąkę i kakao. Potem jedno jajko. Ciekawe, czy jest bardzo kruche. O nie! Pękło mi w dłoni.
Kochanie, nie martw się. Wbiję jedno jajko do twojego kubka. To nie problem.
O, dziękuję, babciu. Teraz musimy wszystko razem wymieszać. Świetnie. Włóżmy to do mikrofalówki i chwilę czekamy. Okej. Właśnie tak. Teraz wszystko jest gotowe. Wyjmujemy z kubka. Zrobiłam od razu dwie, czekoladową i waniliową. Teraz będę potrzebować więcej marmolady do udekorowania babeczek. Spójrzcie na to. Zrobię z nich prawdziwego burgera i słodką dekorację. Mam bułeczkę i kotleta. Tyler nigdy nie jadł słodkiego burgera. Myślę, że go pokocha. Właśnie tak. A? Gotowe. I jak wam się podoba?
O, kochanie, jest całkiem niezły. Ale jestem pewna, że tym razem ja wygram. Moje babeczki są gotowe i wszystko, co muszę zrobić, to je udekorować. Gdzie jest mój dżem, Bella?
Ups, a nie wolno było. Przepraszam, babciu. Masz M&M'sy.
Myślisz, że to się nada? Okej. Wysypię wszystkie cukiereczki. Rozdzielę je według koloru. A teraz weźmy samą babeczkę. Najpierw dodajmy trochę kremu na wierzch. Właśnie tak. A potem zanurzmy ją w cukierkach. Świetnie. Użyję kremu, aby zrobić piękny wzór jak na torcie. Teraz mam babeczkę tort. Czy to nie urocze? A, szefowo kuchni? Cóż, jeszcze nie widziałyście mojego pomysłu. Zrobiłam serce z ciasta. Położyłam je na kawałku gumy i zanurzyłam w polewie. Teraz malujemy i dodajemy piękne detale. Babeczka wyszła mi w formie balonika. Spójrzcie na to. I oczywiście dodajemy trochę dekoracji. Tyler, spróbuj i zdecyduj, kto wygrał. Chętnie. A co to jest? Wow, babeczka burger. Fajnie, spróbujmy. Jednak wygląda lepiej niż smakuje. A tu co mamy? Babeczka w formie tortu. Spróbujmy. O, jest naprawdę pyszna. Czy jest tu coś jeszcze? Wow, jaki fajny pomysł z balonikiem. I też jest całkiem smaczna. Ale myślę, że zwycięzcą tej rundy będzie... Babcia. O tak, wiedziałam, że mój wnusio doceni moje popisowe babeczki. Przygotujcie mi pizzę. Okej, to bułka z masłem. Najpierw weźmy ciasto. Należy je rozwałkować. A do tego użyjemy wałka, ale nie tego. Potrzebujemy do tego więcej mocy, oczywiście. Pizza powinna być duża. Och, rozwałkowane. Teraz potrzebujemy sosu. Ketchup się nada. Rozsmarowujemy. Teraz rysujemy siatkę z majonezu. Świetnie. Następnie kładziemy pieczarki, pepperoni, ser, ananasa i wstawiamy do pieczenia. Do piekarnika. Wszystko upiekło się dość szybko. Moja pizza jest gotowa. O, wszystko, czego ja potrzebuję, to czekolada. Musimy ją najpierw zetrzeć. Potrzebuję bardzo dużo czekolady. Teraz połóżmy na wierzchu malinki. Idealnie.
Cudownie. Uwielbiam to. Bella, a co z tobą?
Będziecie w szoku. Patrzcie, to przecież minionkowa pizza. Mój brat uwielbia minionki. Szybko, spróbuj, Tyler.
Wszystko wygląda pysznie. Nie wierzę własnym oczom.
Jaka wspaniała pizza.
O, jaka ciężka. O, ze mną wszystko w porządku, ale pizza ucierpiała.
Jeśli podobało Ci się wideo, to daj lajka, napisz komentarz i subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia, pa pa!